Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was 10 wskazówek, jak podrasować swój styl. To takie proste triki, albo może nawet nie triki, tylko zwrócenie uwagi na pewne rzeczy, które sprawią, że Wasz strój będzie się wydawał bardziej dopracowany i że będziecie wyglądać tak, jakbyście włożyły w to trochę więcej wysiłku. I bez zbędnych wstępów, bo zauważyłam, że te robię trochę przydługie, przechodzimy od razu do pierwszej wskazówki. Pasek. Pasek to taka część garderoby, którą każdy z nas pewnie ma w szafie. Jak dla mnie taka optymalna liczba pasków to są 3. Jeden grubszy, drugi trochę chudszy, dwa czarne, jeden brązowy. I to pokrywa mi całość mojego zapotrzebowania na paski. I pasek, poza tym, że służy do zakładania go w spodnie, można zakładać praktycznie do wszystkiego. Sposób noszenia paska, jaki mi najbardziej odpowiada ostatnio, to jest pasek zapięty wokół marynarki, najlepiej takiej trochę oversize'owej i wygląda to bardzo, bardzo stylowo. Druga rzecz to akcesoria. Tutaj mam na myśli głównie biżuterię, która potrafi nadać taki bardzo indywidualny charakter temu, jak się ubieracie. Zwłaszcza jeżeli trzymacie się jakiegoś określonego stylu biżuterii. I to, co ja preferuję najbardziej, to trzymać się konkretnego koloru biżuterii, czy to jest złoto, czy to jest srebro, żeby tego nie mieszać, bo wtedy to wygląda tak trochę niefajnie. I zgodnie ze sztuką każdy z nas ma jakiś odcień cery, któremu bardziej pasuje albo srebrna biżuteria, albo złota biżuteria. Ja teoretycznie jestem cerą chłodną, tak zwaną zimą. Natomiast od jakiegoś czasu noszę praktycznie tylko złotą biżuterię, która mi się bardzo podoba, więc czuję się w niej dobrze i powiedzmy ten aspekt dopasowania kolorystycznego jest dla mnie mniej ważny. I warto z biżuterii zrobić taki swój znak rozpoznawczy, czyli jeżeli nosicie jakiś konkretny styl biżuterii, warto się tego trzymać i wtedy to dodawać do swoich ubrań. Co najważniejsze z biżuterią, jak i ze wszystkim też nie należy przesadzać. Ja lubię połączenie dwóch rodzajów biżuterii na dwóch różnych <laughs> częściach ciała, najlepiej trochę oddalonych od siebie. Przeważnie noszę zegarek i przeważnie noszę kolczyki. Jeżeli nie mam na sobie kolczyków, to mam na przykład naszyjnik. Jeżeli nie mam zegarka, to mam pierścionek. Kolejna sprawa, która może znacząco podnieść Waszą stylówkę, to torebka. I w torebkę polecam zainwestować, kupić taką, która jest porządna, która jest klasyczna, ale ma jakiś taki lekki twist, który też trochę może Was wyróżniać. Ja w torebkach zdecydowanie stawiam na jakość, a nie na ilość, ze względu na to, że mam całe 3 torebki, które <laughs> mogę nosić przez cały rok. Uzupełniam to 3 koszykami, które noszę na zmianę latem. Moją ulubioną ponadczasową torebką inwestycją jest lakierowany półksiężyc od Zofii Chylak.
I wiem, że torebek Chylak jest bardzo dużo na ulicy, albo torebek inspirowanych jest bardzo dużo na ulicy, natomiast akurat ta, którą ja wybrałam, czyli lakierowany półksiężyc, jest dla mnie tak wyjątkowa i uważam, że jest tak dobrą inwestycją, że myślę, że jak założę ją za jakieś 20 lat, to nadal będzie w modzie i nadal będzie się świetnie prezentować. Warto stawiać na polskie marki, na torebki, które są wykonywane z bardzo wysokiej jakości materiałów, bo tylko takie przetrwają próbę czasu. I tak jak wspomniałam, warto postawić też na klasykę, bo klasyka to jest jednak coś, co nigdy nie wyjdzie z mody. Aktualnie przymierzam się do zakupu czwartej torebki, tak, <laughs> czwartej torebki całorocznej. Prawdopodobnie to będzie też torebka od Zofii Chylak, ale jeszcze zastanawiam się też nad torebką od Ani Kuczyńskiej. Zobaczymy, zobaczymy. Muszę je obie pomacać, zobaczyć, bo szukam takiego średniego rozmiaru torebki i zobaczymy, co znajdę. Kolejną wskazówką do tego, jak wyglądać jeszcze bardziej stylowo, jest ubranie się w jeden kolor od stóp do głów. I niezależnie od tego, jaki to będzie kolor, gwarantuję Wam, że efekt dopracowania całej stylizacji będzie bardzo duży i bardzo pozytywny. Fajnie jest, jeżeli macie też buty w takim kolorze, bo wtedy jesteście ubrane w ten sam kolor od samej góry do samego dołu i jesteście jedną piękną linią, dzięki czemu też wydajecie się wyższe i bardziej smukłe. A jak nie jeden kolor, to maksymalnie 3 kolory. To jest taka zasada, której ja się trzymam, kiedy zakładam coś na siebie. Staram się, aby nie było w mojej stylizacji więcej niż 3 kolory. I to są przeważnie takie kolory, które są dla mnie bazowe, z których jest zbudowana praktycznie cała moja szafa. I to sprawia wrażenie, że Wasz strój wydaje się bardzo przemyślany, bardzo doprecyzowany i taki chyba elegancki trochę. Kolejna wskazówka to jest tak zwany bohater stylizacji. Czyli jeden element Waszego stroju, który bardzo mocno się wyróżnia. I to może być na przykład przeskalowana marynarka, to mogą być jakieś super wyróżniające się buty, to mogą być na przykład duże bufki przy rękawach, które teraz są bardzo modne. Ważne, żeby taki element był jeden, żeby Was nie przytłoczył, żeby mimo wszystko z tego stroju było widać Was, a nie tylko właśnie jakieś takie unikatowe elementy Waszego stroju. I wskazówka numer 7. Znajdź swoją wysokość obcasa. Ja uwielbiam chodzić na płaskich butach. Nie ma nic wygodniejszego od fajnie dopasowanych płaskich butów. Natomiast warto czasami się trochę podnieść I skorzystać z butów na obcasie. To, co jest najważniejsze, to to, żebyście znalazły taką wysokość obcasa i taki rodzaj obcasa, w którym będziecie czuły się dobrze i w którym będziecie mogły chodzić normalnie po ulicy przez cały dzień albo być przez cały dzień w pracy. Buty na obcasie zawsze dodają trochę elegancji do stroju i zawsze sprawiają wrażenie, że ten strój jest taki bardziej dopracowany. Kolejna wskazówka to odpowiednie proporcje. Kiedy nosisz na przykład szeroki dół, fajnie, żebyś miała bardziej dopasowaną górę, albo na odwrót. Te proporcje dotyczą nie tylko tego, jak prezentuje się Wasza sylwetka w ubraniach, ale też tego, jaki jest ogólny wydźwięk. Ja na przykład bardzo często, jak mam krótką spódnicę albo krótką sukienkę, zakładam buty, które są powyżej kolan i wygląda to wtedy dużo bardziej zrównoważenie. Kolejna wskazówka: zadbaj o pielęgnację. Żaden strój i żadne dodatkowe akcesoria nie poprawią Waszego wyglądu tak bardzo jak zdrowa skóra. Znajdź odpowiedni rodzaj pielęgnacji dla Twojej skóry, odpowiednie kosmetyki, które Ci podpasują. Zadbaj o włosy, zadbaj o zdrowe odżywianie, bo to, co jemy, odbija się bardzo mocno na tym, jaki jest stan naszej skóry. I celowo mówię tutaj o pielęgnacji, a nie o makijażu, ze względu na to, że żaden makijaż nie będzie wyglądał dobrze, jeżeli Wasza cera nie będzie zadbana, jeżeli będziecie ją palić na słońcu albo w solarium. I makijaż jest indywidualnym wyborem każdej z nas. Możemy go mieć, możemy go nie mieć, może być mocny, może być taki, że go nie będzie widać i to jest zupełnie Wasza decyzja. Natomiast zdrowa skóra, dobrze odżywione ciało to jest coś, na czym skorzystamy my wszyscy, więc warto o tym pamiętać. I ostatnia, najważniejsza wskazówka: bądź sobą. Cokolwiek założysz na siebie, jeżeli będziesz się w tym źle czuć, to nie będziesz w tym dobrze wyglądać. Więc warto ze wszystkim, co na siebie zakładasz i co robisz, czuć się dobrze i komfortowo. Ode mnie to już wszystko. Napiszcie mi w komentarzach na dole, czy Wy macie jakieś super wskazówki na to, jak podrasować swój styl i wyglądać i czuć się lepiej. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!